Gdzie jest Lola? I kto to jest? Yy, sztuczne. Mm.
Ja jestem prawdziwa, ty jesteś sztuczny. Prawdziwe?
Sztuczne.
Jedzeniowe wyzwanie!
wyzwanie!
Raz, dwa, trzy. Wow!
Wow!
Prawdziwa torebka! O!
Ech.
Prawdziwa! O!
O! To czekolada!
Mmm, pyszna! To prawdziwa torebka! O! Wow! Wow!
Mm. Kamień, papier, nożyce!
O! Wow! To różowa sukienka! Wow! O! Przepyszna! Mm, otwórz, otwórz!
Mm.
Wow! Jesteś księżniczką! O!
Eee, eee.
Nie, nie!
Nie, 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 to twoje! Ło!
Waciki, wiem co zrobię! Tak, teraz lepiej!
Wata cukrowa! Mm.
Wow! Mm, słodkie, takie słodkie! Mm, ła, to sztuczne!
Sztuczne!
A magia, pum!
O. <laughs> Sztuczna magia!
Nie, nie! To złota rybka z... Wow, z pieniędzmi!
Wow.
Mmm, to czekoladowe pieniążki!
Wow! Mm.
<laughs>
Żelkowa ryba, taka malutka!
Mm. <gasps> Otwieraj!
A, żelkowa ryba, taka duża!
Wow! Przepyszna!
O! A, to sos!
Ja pierwsza! Uuu, to czekoladowy but! Wow!
Wow.
Mmm. To czekolada!
O.
Mmm, pyszna!
Ach! Eee, sztuczny but. Eee, to dla ciebie.
O, dziękuję!
Eee.
Dwa buty! O, no. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
O, kosmetyki! O! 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 Mm, czekoladowa szminka.
O.
Mm. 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 Czekoladowa szminka. Mm, pychota. Mm. Wow!
To jest prawdziwa. Eee.
Ja pierwsza. Mm, to prawdziwa krewetka. Uuu, krewetka.
E.
Mm, mm, Wow!
Wow! Wielka krewetka!
Uuu.
U, a, mm, u, mm, hmm.
A! Hej!
Wow!
Papa!